Nie mieliśmy tak mało czasu na rodzinę, na naukę, na, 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 na rozrywkę.
Mamy tu jakiś prezent.
I nigdy wcześniej nie, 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 nie było tak dużo wiedzy i tak dużo informacji do wiedzy, pochłonąć.
Jakaś paczka przyszła do nas D H L-em.
W korkach, które pochłaniają czas, też można znaleźć go na książkę.
No.
Sierżant potrzebuje dziś.
Kto tu jest nadawca?
Audiobooki, kiedyś produkty tylko dla niewidomych. Dziś do słuchania jest już ponad dwa tysiące tytułów interpretacji znanych aktorów.
Fox and Goze Hotel do Andrzeja Wąsik.
Muszę odtworzyć wszystkie postaci, które, które są w
A co mi tutaj podajesz?
No, nie mamusia.
książce. Muszę stworzyć ten, ten świat. Muszę tak
Nie tak
Zgaduję, co to jest.
wyobraźni słuchacza ten świat się wyświetlił.
dla ciebie, no nie wiem, jak dla ciebie to odmień sobie sam.
W Stanach Zjednoczonych elektroniczne książki biją rekordy sprzedaży.
No, ale nie mam aż tylu rąk.
Jeden z największych sklepów internetowych w
Masz tyle rąk, no nie, to to sobie sam.
No, co to, co to mamusiu może być?
Ameryce już sprzedaje więcej e-booków niż książek
Nie wiem.
Jak w porze
papierowych. Rynek książek na jedno kliknięcie
choinki, pod choinkę, no.
A no wszystko może być, wiesz?
błyskawicznie rośnie też na zachodzie Europy.
Wygląda wszystko, że to jest od Kasi, mamusiu.
Że będzie problem luksusowy, że będzie to
Aha. No to...
Kasi z Londynu.
dostępniejsze bardziej na półce niż do wykorzystania, tak jak nie wiem, używamy czajnika
Ale jakąś ma ładną może bluzę albo coś tutaj przyniósł.
No zaraz, zaraz otworzymy.
elektrycznego, a nie samowar.
Wieść o śmierci.
No.